Film z gatunku horrorów, tarot. Proszę Państwa, obejrzałam go, żebyście nie musieli tego robić. I cóż, niewątpliwie możemy powiedzieć tylko tyle, że do pewnej, pewnej miejscowości, do wynajętego domu przyjeżdża grupa młodych ludzi, świętują tam urodziny jednego z nich, świętują oczywiście przy użyciu no, dużej ilości rozweselaczy, następnie rozpoczynają poszukiwania jeszcze większej ilości rozweselaczy i przez przypadek trafiają na talię kart tarota. Cudownym zdarzeniem losu jedna z uczestniczek imprezy potrafi używać tych kart i to jest jedyny element rzeczywiście związany z tarotem, czyli po prostu rozkład, którego ona dokonuje. Jest to rozkład na dwanaście domów powiązany z astrologią, rzeczywiście praktykowany. Dziewczyna każdemu z uczestników tej imprezy przepowiada y, przyszłość. I tutaj właściwie kończy się film z suspensem, film y, z gatunku horroru, a zaczyna się coś w rodzaju paradokumentu, który reżyser, reżyser stworzył chyba tylko po to, żeby pokazać nam różne możliwości zabijania ludzi i różne sposoby znęcania się nad nimi. Więc z tematyką tarotową wiele to wspólnego nie ma, za to zapewniam Państwa, że y, leitmotiv całej tej historii, czyli ta klątwa, czy też pech, którego, y, który może nas dosięgnąć, jeśli używamy nie swojej talii kart tarota, stanie się motywem kolejnego odcinka, który na ten temat nagram. Natomiast Państwu filmu zdecydowanie nie polecam i myślę, że to jest wszystko, co można na ten temat powiedzieć. Tarot jest tu tylko wabikiem dla widza. Cała reszta jest po prostu dramatycznie słaba. Zatem spędźcie ten czas inaczej. Ja się poświęciłam i to, co zobaczyłam, Państwu tutaj przekazuję.